Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Fortuny. Dzisiaj kolejny odcinek poświęcony tym najmłodszym talentom, które dopiero co wchodzą na arenę europejską, ale mają szansę zostać niesamowicie wielkimi gwiazdami dużego światowego formatu. Przypominam, że ostatnim razem na kanale pojawiła się pierwsza część tego materiału. Jeżeli jesteście zainteresowani kompletem innych pięciu nazwisk i tym, co mam do powiedzenia na ich temat, to oczywiście odsyłam do tamtego materiału. Dzisiaj rozpoczniemy sobie analogicznie, jak miało to miejsce w przypadku poprzedniego odcinka tej serii. Mianowicie poruszymy kwestię środkowego pomocnika, nawet z inklinacją defensywną, bo mowa jest oczywiście o Judzie Bellinghamie. Jude Bellingham to jest bohater w ogóle wszystkich serwisów poświęconych transferom w Anglii ostatnimi czasy, przynajmniej takie mam wrażenie. Ktoś, kto z buta wszedł w drużynę Pepa Cloteta w tym sezonie i co prawda nie rozgrywa on może każdego spotkania po dziewięćdziesiąt minut, ale myślę, że samo spojrzenie na jego metrykę, na jego bio, na to, że urodził się w dwa tysiące trzecim roku, pozwala nam dojść do jasnej konkluzji, że po prostu Clotet nie chce eksploatować w pełni tego zawodnika, żeby dać mu się spokojnie rozwijać. Bellingham jest w tej chwili wyceniany na około trzydzieści milionów euro, funtów, nawet więcej. Niejednokrotnie różne kwoty pojawiają się wokół tego nazwiska. Im bardziej wchodzimy w las i w gąszcz informacji, tym większa jest niepewność co do tej ostatecznej, która krąży gdzieś tam w powszechnym obiegu wokół jego nazwiska. Najpoważniej z tych klubów, które interesują się Bellinghamem, zainteresowany jest nim Manchester United, przynajmniej taką informację można podać, bazując na tych serwisach, do których odnosiłem się przed chwilą. A jeżeli obserwujecie regularnie to, co dzieje się chociażby na Sky Sports, na pewno zauważyliście, że Jude Bellingham to nie jest postać anonimowa. Mówi się już o nim w tej chwili, przyrównując niejako do Camavingi, bo o tego piłkarza mi oczywiście chodziło, kiedy rozpoczynałem ten materiał, że jest niesamowicie dojrzały jak na swój wiek, że pomimo tych szesnastu lat na karku, e, świadomość i dojrzałość piłkarską ma w sobie niemalże dwudziestosześciolatka. E, takie porównania padały chociażby w tym panelu Sky Sports, do którego się odwołuję. I warto spojrzeć sobie na te składanki, na różnego rodzaju fragmenty meczów. Jeżeli nie śledzicie Championship, to, to polecam, bo wiarygodnie przedstawiają to, w jaki sposób Bellingham prezentuje się w tym sezonie Championship. Dodatkowo jeszcze oprócz tej dojrzałości piłkarskiej chciałbym zwrócić uwagę na niezwykłą pewność przy wykonywaniu wślizgów. To jest ten główny atrybut, który tam się przebija, ale on jest również obecny w przypadku różnych sprawozdań, na przykład na B B C, które relacjonuje bardzo rzetelnie to, co dzieje się w Championship, więc jeżeli jesteście zainteresowani właśnie spoglądaniem z nieco bardziej angielskiej perspektywy na to, co dzieje się na zapleczu angielskiej Premier League, to oczywiście polecam B B C, bo Jak sama nazwa wskazuje, no muszą robić robotę zgodną ze standardami brytyjskiej telewizji, ale robią to rzetelnie pod kątem sportowym i to jest warte zaznaczenia. Sam zawodnik Bellingham jest według mnie predestynowany do tego, żeby stać się filarem reprezentacji Anglii w pewnym momencie. Ma świetne warunki fizyczne, więc jeżeli dołączymy do tych atrybutów, które już udało mi się w tym materiale opisać, to wychodzi całkiem ciekawy kawałek grajka. I jeszcze ciąg na bramkę, bo to jest nie do końca charakterystyczne w przypadku Camavingi, chociaż tutaj można by się było sprzeczać, dlatego że Camavinga, no co prawda jeden gol jedynie w ligę, ale czasami podłącza się pod te akcje ofensywne, może nie w stylu N'Golo Kante z londyńskiej Chelsea, niemniej jednak pojawiają się takie momenty, w których jest nieco bardziej z przodu. Bellinghama można widywać częściej właśnie w tej przedniej formacji, co jest pewnego rodzaju kolejną ciekawostką pokazującą tą piłkarską dojrzałość, o której już mówiłem przy okazji tego piłkarza. Konkluzja jest zatem jedna: po tego box-to-box midfielder, czyli zawodnika biegającego od szesnastki do szesnastki, powinien czym prędzej sięgnąć jakiś duży angielski klub. Przejdźmy do Belgii, bo tam również ciekawe nazwiska się rodzą. Yari Verschaeren, czyli ktoś, kogo można kojarzyć między innymi z eliminacji do Mistrzostw Europy. W reprezentacji Roberto Martineza w drużynie Czerwonych Diabłów już zagrał, strzelił nawet bramkę. Zagrał niejednokrotnie, bo oprócz spotkania z San Marino było jeszcze spotkanie z Cyprem. Bramka jednak padła w meczu właśnie z San Marino. Co prawda po wątpliwym przewinieniu, bo zaglądałem sobie do skrótów z tamtego spotkania, a dwoje babka wróżyła. Niemniej jednak karny, który ostatecznie podarował mu niejako Yannick Ferreira Carrasco, zamieniony został przez Verschaerena na bramkę, co też pokazuje pewną piłkarską dojrzałość. Powiedziałem o Czerwonych Diabłach, będących oczywiście przydomkiem reprezentacji Belgii, ale jest jedna istotna ciekawostka, o której chciałbym wspomnieć. Przygotowując się do tego materiału, natrafiłem bowiem na film pokazujący, jak wygląda standardowy dzień z życia Verschaerena i tam na drzwiach jego pokoju widnieje no, taka fajna karteczka Old Trafford, więc może nawiązuje tym samym do swoich piłkarskich marzeń i chęci przejścia w przyszłości do drużyny Manchester United. Walory piłkarza, który mógłby prezentować się w przyszłości w kolorach czerwonej części Manchesteru, drużyny z czerwonej części Manchesteru, na pewno Verschaeren ma. Jakie są konkretnie walory? Jako że jest to piłkarz znajdujący chyba największe udogodnienia w środkowej części boiska i preferujący styl bardziej ofensywny niż miało to miejsce w przypadku Bellinghama, jest zdecydowanie większym wizjonerem. To znaczy częściej można go kojarzyć z sytuacjami, kiedy otwiera drogę do bramki prostopadłymi podaniami, ma dobry przegląd pola, bo tak określił go jeden z belgijskich dzienników, na który natrafiłem. Potrafi umiejętnie gdzieś tam wbiec w pole karne rywala, co zresztą miało miejsce w spotkaniu z San Marino.
Widać to również na gruncie belgijskiej Jupiler League. Do tego oceniany jest jako taki no, drugi Tielemans, ktoś jego pokroju, kto może wypłynąć na szerokie wody europejskiego futbolu. Kolejny brylant z Akademii Anderlechtu. W ogóle o Akademii Anderlechtu można by było nagrać osobny odcinek pokazujący, jak tam kształtuje się talenty, jak dużą uwagę przykłada się chociażby do kwestii edukacji tych zawodników, do tego, żeby nie, nie pozostawali oni na lodzie w momencie, kiedy coś się w karierze piłkarskiej nie powiedzie. I w tym materiale przedstawiającym dzień z życia Verschaerena pojawiła się chociażby nauczycielka ze szkoły, która opowiadała o tym, jak Verschaeren odpowiednio dobrze podchodzi do nauki, więc jak widać, to jest mechanizm naczyń połączonych, to musi wszystko być w balansie zachowane, żeby odpowiednio piłkarza kształtować. Co prawda niektórzy narzekają, że w tej całej robotyce, w tej całej schematyzacji kształtowania kolejnych piłkarzy gubi się gdzieś tam ta magia. Rzeczywiście można odnieść wrażenie, że Verschaeren, patrząc na jego zbitki, te kolaże różnych zagrań, powiela się niejednokrotnie w sposobach rozgrywania akcji, no ale to jest charakterystyka tego świata, w którym obecnie żyjemy. Więcej takich piłkarzy na pewno będzie się pojawiać, czyli bardzo podobnych do siebie, o zbliżonych walorach, którzy są po prostu pod konkretne pozycje szkoleni i programowani, żeby wykonywać konkretne zadania. Kolejny piłkarz, o którym chciałbym powiedzieć, to starszy od Verschaerena o rok, Jonathan David, piłkarz reprezentujący Kanadę, który strzelił już więcej niż dziesięć bramek w dwunastu występach dla tej reprezentacji, więc to już samo w sobie świadczy o tym, że mamy do czynienia z piłkarzem nietuzinkowym. Ale z tą nietuzinkowością łączy się pewnego rodzaju no, logiczne wytłumaczenie. Chodzi oczywiście o ten grunt reprezentacyjny, dlatego że rywale, z którymi miał do czynienia David w reprezentacji Kanady, nie mylić z Alphonso Daviesem, przestrzegam, to nie byli jacyś wielcy światowego futbolu, umówmy się. Martynika, przeciwko której strzelał Kuba, to też nie jest reprezentacja jakaś niesamowicie fantastyczna, więc spokojnie, ale warto zwracać uwagę także na dorobek reprezentacyjny. Jeżeli zaś chodzi o dorobek klubowy, bo ten piłkarz reprezentuje barwy Gentu, czyli zespołu, który radzi sobie zdecydowanie lepiej w tym sezonie Jupiler League od Anderlechtu, to trzeba podkreślić, że w dwudziestu spotkaniach zdobył jedenaście bramek. Co jak na piłkarza niespełna dwudziestoletniego jest wynikiem bardzo dobrym. Charakterystyka piłkarska Jonathana Davida. Ktoś, przynajmniej w mojej opinii, będący połączeniem Romelu Lukaku i Moussy Maregi, czyli taki na pewno nietechniczny zawodnik, jak miało to miejsce w przypadku Verschaerena, na pewno nie czarujący driblingiem, jak będzie to miało miejsce w przypadku jeszcze jednego zawodnika, o którym powiem w dzisiejszym materiale. Raczej taki pragmatyczny czołg, który Będzie z coraz no, większym wzrostem umiejętności zamieniał się w większy kaliber. Może w pewnym momencie stanie się taką turecką bombardą, która będzie no, nie do powstrzymania przez niektórych rywali. Tutaj oczywiście wybiegam w przyszłość i, i maluję tymi metaforami to, jak może wyglądać kariera Davida, ale koniec końców, patrząc trzeźwo na to, co udało mu się zrobić dotychczas, wliczając w to zasługi na polu europejskim, gdzie chociażby można przypisać mu super występ z Saint-Étienne, gdzie strzelił dwie bramki. Do tego spoglądając na ostatnie mecze tego piłkarza, chociażby ten z Mouscron, w którym występuje Rafał Pietrzak, no trzeba odnieść słuszne według mnie wrażenie, że to jest piłkarz, który może spokojnie przenieść się za niedługo do jakiejś lepszej europejskiej ekipy. Specjalnie wspomniałem o tym Mouscron i w ogóle przez całe życie myślałem, że tam to S się wymawia w środku, ale natrafiłem na poprawną wymowę i, i Belgowie na to naciskają, żeby wymawiać Mouscron, więc tak teraz też to prezentuję. Nie obraźcie się na mnie w tej kwestii. Myślę, że Rafał Pietrzak by to potwierdził, gdyby miał e, możliwość wypowiedzenia się w tym materiale. E, tak czy inaczej, tam było widać to, co niejako wiąże się z tą charakterystyką, czyli te tap-ins, dostawianie nogi do piłek w polu karnym rywala, biegnięcie na takim pełnym sprincie w stronę bramkarza rywali, bez bawienia się w jakieś zbyteczne driblingi. To wszystko ten piłkarz ma. Do tego w tej chwili uczy się od najlepszych, którzy w Polsce już mieli okazję się zaprezentować. Mówię tutaj o, o Gigi Ofoe, który no, jest tam kapitanem, czy też o Gigi Ofoe. Jest też Laurent Depoitre, kojarzony być może przez Was z boisk Premier League, gdzie występował w barwach Huddersfield Dawida Wagnera, więc ma się od kogo uczyć, ma od kogo czerpać wzorce. I jak podkreśla, pomaga mu również w dochodzeniu do doskonałości jego pochodzenie. Z pochodzenia jest bowiem Haitańczykiem, dorastał w trudnych warunkach właśnie na Haiti po powrocie ze Stanów Zjednoczonych, zanim zdecydował się na wyjazd do Kanady. I jeszcze jeden tylko według mnie interesujący fakt, pokazujący, jak teraz można zarabiać pieniądze w poważnej piłce. Scout Gentu wyłowił go na jakiejś tam niszowej, <clears throat> na, na niszowym pułapie rozgrywek w Kanadzie. To znaczy tam nawet sięgają, no tak musi być poniekąd, żeby wyławiać to, czego inni nie wyłowili, macki tych klubów, które później zbijają dwadzieścia milionów euro na takim piłkarzu, bo w tej chwili Transfermarkt oscyluje wokół właśnie takiej wyceny w przypadku tego grajka. Kolejny, czwarty już piłkarz w tym materiale, o którym chciałbym powiedzieć, to Filip Stevanović, młody Serb wywodzący się z Belgradu, tam dorastający w Akademii Partizana Belgrad i nie tylko, ale z tym Partizanem Belgrad jest najlepiej utożsamiany, najbardziej utożsamiany. Zresztą przez fanów chociażby Manchester United mógł zostać zauważony w dwóch spotkaniach, przeciwko którym, inaczej, w których mierzył się przeciwko właśnie ekipie z czerwonej części Manchesteru.
Do tego to jest właśnie ten drybler, do którego odnosiłem się, opisując sylwetkę piłkarską Jonathana Davida. Ktoś, kto ma bardzo szybką nogę, również na tych kompilacjach umiejętności można to dostrzec. Zresztą, jeżeli wczytamy się w niektóre raporty scoutów, to jest ta dominująca cecha, która jest Stefanowiczowi przypisywana. Niedawno we wrześniu podpisał trzyletnią umowę, ale podejrzewam, że za niedługo będą chcieli mu zaoferować coś jeszcze dłuższego, żeby być może jakiś, jakąś klauzulę tam nieco wyższego rzędu wkomponować. Do niedawna bowiem ten piłkarz wyceniany był na trzysta tysięcy euro, teraz mówi się o kwocie czterech milionów euro, jakie już widnieje, jaka już widnieje przy jego nazwisku na Transfermarkcie. Do tego Stevanović to jest piłkarz, który wzoruje się na odpowiednich herosach serbskiego sportu. Sam podkreślał w wywiadach, że Novak Djokovic jest dla niego inspiracją i sposób, w jaki on poprowadził swoją karierę. Dlatego stroni od imprez, dobrze się odżywia i stara się kłaść, tak jak Gabriel Martinelli, o odpowiednio wczesnej porze do łóżka. To jest rzecz godna pochwały. Ja byłem w Belgradzie jakiś czas temu i powiem szczerze, że mieszkając gdzieś tam w okolicach stadionu Partizana, a jest godzina pieszo do samego centrum, no można ulec wielu pokusom. Jest piękna promenada przy Sawie wpadającej do Dunaju i ośrodek imprezowy w Belgradzie. Sami więc przyznacie, że miejsce do skoku w bok na pewno jest. Tym bardziej dojmujące jest to, że Stevanović tak bardzo koncentruje się na swojej karierze piłkarskiej. Coś z tego piłkarza może zdecydowanie być. Partizan nie jest może zespołem, który ze Stevanoviczem w składzie zmierza pewnie po mistrzostwo Serbii. W zdecydowanie lepszym położeniu jest Crvena Zvezda, więc regionalny derbowy rywal z Belgradu, ale opierając się o tego piłkarza, jestem przekonany, że są w stanie w tym sezonie wykręcić jeszcze ciekawe wyniki. Chyba że ktoś Stefanowicza do siebie ściągnie. Niemcy wydają się naturalnym kierunkiem, jak to ma miejsce często w przypadku Serbów. Ostatnio Dejan Joveljić, przecież piłkarz, którego również na kanale Piłkarzyki opisywaliśmy. Co prawda Adi Hütter dali mu, daje mu takie pośrednie szanse, dopasowane do jego wieku nadal uważam. Niemniej jednak no, nie gra dziewięćdziesiąt minut co każde spotkanie. To było logiczne i do przewidzenia. Ze Stefanowiczem również musi być podobnie. To znaczy nawet jeżeli trafi do dużego klubu, to powinno mu się, tak jak wspomniany już przeze mnie Pep Clotet w dzisiejszym materiale, dozować minuty, tak jak Clotet dozuje je Bellinghamowi. Jest jeszcze jeden piłkarz, o którym na sam koniec chciałbym powiedzieć, jest to Orkun Kökçü, młody Turek występujący w Feyenoordzie z Rotterdamu. Jakiś czas temu, kilka miesięcy nawet, pojawiły się pierwsze newsy łączące tego piłkarza z Arsenalem. Podobno skauci mieli go na swoim radarze po fantastycznych występach w Akademii Feyenoordu, w drużynie młodzieżowej.
I do tego dołożyć trzeba ostatnie pogłoski, gdzieś tam odbijające się również od angielskich mediów, mówiące o tym, że pozostaje on w orbicie zainteresowań. Co prawda ostatnio przycichły informacje na jego temat, mówię ostatnio w perspektywie otwarcia się okienka transferowego, ale warto zwracać uwagę na to, co dzieje się w przyszłości, bo mówię też w perspektywie z nie tylko styczniowego, ale również letniego okienka transferowego z tym nazwiskiem. Walory, atrybuty, podobnie jak w przypadku Verschaerena, może nieco więcej driblingów, bo Verschaeren jednak, tak jak powiedziałem, jest pewnego rodzaju o tyle schematyczny, że można często natrafić na zagrania typu dobrze mierzone wrzutki, podania prostopadłe. No te centry to, to jest ten element, do którego ja się odnosiłem i do którego można tak intuicyjnie nawiązać, mówiąc o tych rzeczach przypisywanych Verschaerenowi. W przypadku Kökçü tego driblingu jest nieco więcej, więc bardziej czerpie ze Stewanowicza aniżeli z Verschaerena, ale na polu belgijsko-holenderskim, bo odnosimy się przed chwilą do Anderlechtu w przypadku Verschaerena, teraz do Feyenoordu w przypadku holenderskim. To jest jeden z tych naprawdę wybijających się talentów, więc jeżeli Feyenoord zdecyduje się go sprzedać, to na pewno grube miliony pójdą w ruch. A patrząc, jak rośnie wartość tego piłkarza, podobnie jak w przypadku Davida, <laughs> grube miliony to jest całkiem realny scenariusz i mogą one wynieść powyżej dziesięciu piętnastu milionów euro nawet. Pozwolicie, że wyciągnę jeszcze jedną statystykę, bo wiedziałem, że o tym zapomnę, a to jest bardzo istotna rzecz. W Akademii, w U dziewiętnaście Feyenoordu przy siedemnastu zdobytych bramkach trzydzieści cztery asysty. Więc widzicie, w którą stronę zmierzają preferencje, jeżeli chodzi o rozwiązywanie akcji pod polem karnym rywala. Taki Mesut Özil dwa zero, więc może dlatego Arsenal się nim interesuje. I tym optymistycznym akcentem dla kibiców kanonierów kończymy dzisiejszy materiał na kanale Fortuny. Widzimy się oczywiście z następnym już za niedługo. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!